sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, dwieście złotych, sto osiemdziesiąt, no około dwieście złotych, więc to nie do końca jest sto dolarów. O, tutaj dwieście pięćdziesiąt, może zależy od wersji, tak mi się wydaje, a tutaj raczej żadnej wersji nie widać. I tutaj mam informację, że ktoś się ze mną skontaktuje. Tu może zobaczmy ten obrazek, jaka to jest wersja, taka czarna wersja, no nie wiem, coś w tym stylu, czyli około dwieście złotych taki głośnik jest warty. Ja pewnie tutaj wydałem kilkanaście lub kilkadziesiąt dolarów na tą zabawę, no ale moim zdaniem warto było chociaż spróbować. Także dajcie znać w komentarzach, co wy otrzymaliście jako nagrodę, no i ile ewentualnie was to kosztowało. No bo tak jak widzicie, ja tutaj wykręciłem ponad sto tysięcy dolarów wolumenu, więc mnie to mogło kosztować około sto dolarów. Tak mi się wydaje, z czego część, duża część tych właśnie fee została mi oddana poprzez właśnie te vouchery. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!